Ja to młody Matyys i nie jestem jak każdy. Jestem chłopak z bloków i nie robię z siebie gwiazdy. Ujebane skoki, niech się teraz każdy patrzy. Jestem królem gry, a ty wylatujesz z planszy. Lubię trochę wypić, no w sumie trochę więcej. Jestem romantyczny, więc odpalam tutaj świecę. Ja to młody Matyys, ja to młody Czeczen. Nie jestem Andersenem i nie piszę tych bajeczek. Nie chcę ciebie kłamać, będę mówił szczerze. Jebać twoją zgraję i ciebie pozerze. Razem z moją zgrają lecimy na imprezę. W nocy będziesz dławić się moim długim mieczem. Szary blok i klatka to chyba już codzienność. Moje ziomy z bloków chcą kurwa wypełznąć. Za wysokie tempo, nie złapiesz mnie ty mendo. Ciągle wganianego, bo za wysokie tętno. Mam włosy na klacie, no w sumie mnie to jebie. Fajna jest zabawa u Czeczena na obiedzie. Całe swoje życie sobie z brzozą tutaj lecę, a ty całe swoje życie żyłeś tylko w błędzie.
Głośno fuj, ale dobra, jebać. Młody Matyys, duży Brzoza sobie tutaj jedzie. Fajna jest zabawa u Czeczena na obiedzie. Fajna jest zabawa i nie doprawiana śniegiem. A jak ty doprawiasz śniegiem, to musisz spierdalać biegiem. Nawet kiedy pachnę brzydko, no to pachnę ładnie. Zapach papierosów nic więcej tu nie ujawnię. Twe perfumy sprawiają, że pragnę ciebie bardziej, a ty tym perfumem Mikę musisz kamuflować gandzie. Ja i moja zgraja, każdy z nas jest na Hawajach. Łapie macha z tego bata, proszę się nie odzwyczajać. Kurde faja, ale z ciebie faja. A twój ziomopajac coś tam do mnie gada. Ziomek, weź się naucz zdania składać. Jestem młodym bykiem, nie ma na mnie toradora. Musisz zamknąć buzię, bo to już jest twoja pora. A ja pytam Matysa, czemu jesteśmy tacy zajebiści.
Stary, bo nie robimy tego dla korzyści.
No bo dla korzyści robi tylko twoja szmula, co kręci tutaj dupą i każdy za nią hula. M do C do Z, to nie jest Zielona Góra i to kurwa wcale nie jest żadna pierdolona bzdura.